Dzień dobry. Dziś chcę Wam opowiedzieć muzyczną historię peceta, ale nie jak to zwykle bywa z perspektywy gracza, lecz muzyka. Gdy tworzono podwaliny komputera, jaki znamy, rynkiem rozrywki rządziły zupełnie inne maszyny. Jednak to IBM ustanowił standard, który obecnie ma tylko konkurencję w postaci jednej firmy. Zanim przeniesiemy się do wczesnych lat 80., poznajmy nieco teorii. Zapis sekundy muzyki w najpopularniejszym formacie zajmuje 176 KB i nikt dzisiaj się tą ilością nie przejmuje. Lecz w czasach dyskietek miejsca na niej wystarczało zaledwie na 8 sekund. Zatem zapis muzyki w postaci takiej jak na taśmie magnetycznej czy gramofonie, wprost nawet po bardzo poważnej degradacji jakości, był po prostu niepraktyczny. Ale poradzono sobie z tym, zamiast zapisywać muzykę, zapisywano nuty, a już graniem tych nut zajmował się komputer. Oczywiście nie zapisywano nut, jakie znamy z lekcji muzyki, tylko ich komputerowy odpowiednik. Najbardziej powszechnym standardem stało się tak zwane MIDI. W plikach MIDI znajduje się spis instrumentów dla danego utworu i dźwięków poszczególnych partii w czasie, efektów, artykulacji oraz wielu innych elementów związanych z muzyką. Standard ten jest niezwykle oszczędny. Jedna dyskietka mogła zmieścić kilkadziesiąt minut całkiem rozbudowanych kompozycji. Problemem było to, że MIDI nie przesyłał samego brzmienia. Tym zajmował się syntezator znajdujący się na karcie muzycznej komputera. Plik MIDI informował komputer, że w utworze ma zagrać na przykład fortepian i gitara, ale jakość brzmienia tych instrumentów zależała już tylko od jakości syntezatora. W szczególności na początku każdy instrument brzmiał podobnie, czyli po prostu piszczał, ponieważ pierwsze pecety nie miały żadnego syntezatora. Gdy w 1981 roku IBM pokazał światu swojego pierwszego peceta, nie było mowy o żadnych grach ani muzykowaniu. Komputer otrzymał głośnik, ale wyłącznie do oznajmiania piskami zakończenia obliczeń albo awarii. Jednak maklerzy, którzy dostali do rąk wspaniałe narzędzie do zarządzania miliardami dolarów, to też ludzie. I wkrótce na peceta pojawiły się gry. A jak wiadomo, gry bez muzyki to nie gry. Najprostszy sposób generacji dźwięków polega na wysyłaniu na głośnik stanu wysokiego, odczekaniu pewnego czasu, wysłaniu stanu niskiego, ponownym odczekaniu czasu i powtarzaniu procederu tak długo, jak długo ma trwać dźwięk. Stan wysoki wypychał membranę głośnika, stan niski ją wciągał i powstawał dźwięk. W praktyce słychać coś takiego.
Długość czasu między zmianami stanów jest odpowiedzialna za wysokość dźwięku. Wystarczy teraz spisać te długości w tabelę zgodną z tonacją muzyczną i ładować do generatora, którym we wczesnych pecetach był układ Intel 8253, bynajmniej wsadzony tam do poważniejszych celów, a sterowanie głośnikiem serwujący przy okazji. Komputer mógł zacząć grać. Prawdę powiedziawszy, jest to bardzo niemuzyczne i na dłuższą metę nie do wytrzymania. Na szczęście szybko opracowano kilka technik czyniących dźwięk mniej nieprzyjemnym. Jedną z nich było granie w technice staccato, to znaczy dźwiękami krótkimi, przedzielonymi pauzami ciszy. Zaraz potem zauważono, że w tej technice można wygenerować w pakietach 2, 3 bądź nawet 4 krótkie dźwięki, jeden po drugim, i takie paczki przedzielać pauzami, by oszukać nasze uszy, dając złudzenie polifonii, czyli grania kilkoma dźwiękami jednocześnie. Oto przykład takiej pseudoduofonii, w której jeden głos gra podstawę basową, a drugi solo. Jeśli zwolnimy tę melodyjkę czterokrotnie, usłyszymy już wyraźnie, że wcale nie ma tu polifonii, tylko najpierw gra głos niższy, zaraz potem wyższy, a następnie pojawia się pauza. Do tej pory czas trwania stanu wysokiego i niskiego były równe. Nie było możliwości regulacji poziomu tych stanów, co uniemożliwiało zmiany głośności poszczególnych nut. Gdy jednak wprowadzono niesymetrię, przeznaczając na jeden ze stanów więcej czasu kosztem drugiego, okazało się, że brzmienie takiego przebiegu jest delikatniejsze i sprawia wrażenie mniej głośnego. Porównajmy. Mało tego, można było podczas brzmienia nuty zmieniać płynnie stosunek stanów wysokich do niskich, czyli tak zwane wypełnienie. Tak brzmi przejście z przebiegu symetrycznego do takiego, w którym wypełnienie wynosi 1%. Manipulując tym parametrem, można było przy pomocy prostego generatora uzyskać namiastkę modulacji brzmienia w czasie, czyli coś, co charakteryzuje większość instrumentów muzycznych. Korzystając ze wszystkich przedstawionych dotąd technik jednocześnie, można uzyskać już całkiem przyjemne efekty o większej polifonii, choć wyjątkowo charakterystyczne brzmieniowo, chciałoby się powiedzieć bardzo brudne.
Kolejny utwór pochodzi z komputera ZX Spectrum, który podobnie jak PC miał tylko jeden prosty kanał dźwiękowy, a na dodatek jeszcze liczeniem wysokości dźwięków musiał zająć się procesor, ponieważ nie było tam osobnego układu licznikowego. W rezultacie podczas emisji tego utworu komputer nie był w stanie już nic robić. Częstotliwości nie są odmierzone idealnie, ponieważ musiano wprowadzić pewne uproszczenia obliczeniowe. Innymi słowy, jest to wszystko, co mógł z siebie dać 8-bitowy procesor Z80. Jak wspomniałem, w czasach dyskietek o odtwarzaniu nagranego wcześniej dźwięku praktycznie nie było mowy. Jednak istniało obejście tego problemu, dające podwaliny późniejszej rewolucji. Narodziło się w środowisku amigowców pod pojęciem modułów. Pliki w formacie MOD zawierają króciutkie fragmenty muzyki, brzmień instrumentów, całych aranżacji czy różnych odgłosów oraz indeks czasu generacji tych fragmentów. Są jak gdyby plikami MIDI poszerzonymi o wzory brzmień. Cały trik polega na tak sprytnym zestawieniu owych elementów, by można było je powtarzać i zapętlać, uzyskując przy tym interesujący efekt. Do ich generacji potrzebny był jednak przetwornik cyfrowo-analogowy. Amiga posiadała 4 takie przetworniki, lecz PC ani jednego. Za to z tyłu znajdowało się gniazdko drukarki, którym można było znaleźć kilkanaście wyjść. Łącząc 8 z nich 18 rezystorami, w prosty sposób można było zbudować taki przetwornik. Nazywał się on Covox i brzmiał niedoskonale, ale na potrzeby prostej emisji dźwięków zapisanych cyfrowo był wystarczający. Ten sam plik generowany na współczesnych kartach muzycznych brzmi nieco lepiej, lecz różnica nie jest wcale tak duża. Pojawia się za to stereofonia, która na oryginalnych Covoxach była niedostępna.
Tak naprawdę różnica jest dobrze słyszalna na fragmentach cichych. Oto zakończenie utworu na Covoxie. A tak brzmi na współczesnej karcie muzycznej. Tak na marginesie, oryginalny Covox w 1986 roku kosztował $70, co dawało przebicie rzędu 1000%. Myślę, że ciekawy będzie jeszcze jeden eksperyment. Wrzućmy plik mod, który przed chwilą usłyszeliśmy, do edytora muzycznego. W ten sposób usłyszymy wszystko, co się w nim znajduje. Nie będzie w tym sensu muzycznego, ale możemy zobaczyć, a właściwie usłyszeć poszczególne elementy. Na początku słychać trzaski, to spis wszystkich nut i opis sposobu ich emisji. Potem słychać już kolejne elementy dźwiękowe, których wysokość stanowi kompromis między jakością brzmienia a rozmiarem pliku. Cały plik ma tylko 400 KB, co na 5-minutowy utwór o takim stopniu rozbudowania i jakości brzmienia stanowi niezły wynik. Dodać wypada, że większość modów jednak zajmowała mniejszą przestrzeń i brzmiała gorzej. Kusiło mnie zaprezentować własną, współczesną interpretację Covoxa, pracującą nie z PC-tem, lecz z komputerkiem przemysłowym Intel 8051. Dokładnie takim samym, jaki był odpowiedzialny za generację dźwięku cyfrowego we wczesnych kartach Sound Blaster. Oto taki cyfrowy grajek, będący maszyną perkusyjną. Ciekawostką jest to, że cały kod programu oraz wszystkie próbki dźwiękowe mieszczą się w 12 KB pamięci, bo tak niewielką pojemność ma właśnie ten układ. Widzimy tutaj rezystory składające się na przetwornik cyfrowo-analogowy, będące odpowiedzialnymi bezpośrednio za jakość brzmienia. A tak brzmi utwór demo z tej maszynki perkusyjnej, bo tym właśnie jest ta konstrukcja, której sekrety możecie poznać u mnie na stronie.
Moduły dla muzyków miały jedną wadę. Aby tworzyć własne utwory, należało mieć jakiś instrument bądź obszerną bazę dźwięków. Poza tym obciążały system i wymagały więcej przestrzeni na dyskach niż pliki MIDI. Dlatego gry stawiały jednak na syntezę. W świecie komputerów domowych właściwie każdy model posiadał jakiś syntezator. Commodore szczycił się swoim rozbudowanym SID-em, inne zwykle prostym, a popularnym AY General Instrument. PC był platformą otwartą, zatem za układy dźwiękowe zabrali się producenci niezależni. Creative postawił na układ Philipsa 1099, budując swoją pierwszą kartę Game Blaster. Jak się okazało, nie był to wybór najszczęśliwszy, ponieważ układ ten oferował niewiele. Co prawda na karcie znajdowały się dwa takie układy, dające aż 12 głosów polifonii, po 6 na każdy kanał stereo, ale miały one tylko jedno brzmienie z ograniczoną obwiednią. A czym jest obwiednia? To zmiana głośności dźwięku w czasie jego trwania. Posłuchajmy fortepianu. Po uderzeniu w klawisz słychać dźwięk, który powoli wybrzmiewa. Podobnie jest z uderzonym talerzem. Ale są wyjątki, jak na przykład pobudzona smyczkiem struna wiolonczeli, której głośność na początku rośnie. Inny przykład to gęsto uderzany talerz z coraz większą siłą. O takich brzmieniach mówimy, że posiadają długi czas narastania, czyli ataku. Jakikolwiek poważniejszy syntezator musi umożliwić kontrolę obwiedni i wymieniony Philips posiadał ją w ograniczonym stopniu. Dzięki temu takie dźwięki mogły zabrzmieć tak. A przykładowa sekwencja z niekontrolowaną obwiednią brzmiała już nieco przyjemniej. I w ten sposób muzyka w pececie przeszła z fazy pisków do fazy nieco przyjemniejszej dla uszu, ale nadal bardzo ograniczonej, gdyż układ Philipsa nadal dysponował tylko jednym brzmieniem, nie licząc szumu. Jednak rynek dysponował już czymś, co brzmiało nieporównywalnie przyjemniej.
Na równoległym rynku profesjonalnych instrumentów muzycznych także trwała rewolucja. Wielcy tego świata projektowali własne rozwiązania, a jednym z nich była Yamaha ze swoją syntezą FM. Firma ta tworzyła zarówno instrumenty topowe dla zamożnych muzyków, jak i masowo sprzedawane przed świętami zabawki dla dzieci. Na potrzeby ostatnich produkowała ograniczone wersje układów stosowanych w rozwiązaniach profesjonalnych. I to po nie sięgnęli producenci niezależni. Dalsza historia muzykującego peceta w następnym odcinku. Do widzenia.